Beat made it go.
Przecież wyglądasz pięknie i dobrze o tym wiesz. Kiedy zakładasz sukienkę, przechodzi mi dreszcz. No bo twoje ciało wywołuje szok. Mała, daj mi chwilę, miesiąc, rok. Ja dla ciebie góry przeniosę. Daj mi szansę, przecież bardzo proszę. Wiedz, że jestem w stanie zmienić wszystko. Jestem w stanie ci oddać nazwisko. Pamiętaj, że każda miłość potrzebuje czasu. Będziemy się kłócić, ale nie róbmy hałasu, bo emocje wypluwam tu szczerze. Chciałbym mieć więcej niż jedno wspomnienie. Wspólne chwile spędzone razem, setki zdjęć z pięknym krajobrazem. Mam nadzieję, że się to spełni, bo jesteś piękna jak księżyc w pełni, yeah.
I proszę się nie zmieniaj, mimo że leci czas. Nie mam nic do stracenia, chcę ci siebie dać. Życie jak karuzela, rozmazuje mi świat. Zacznijmy od zera, chcę cię lepiej znać, znać, znać. Chcę cię lepiej znać, znać. Yeah, yeah, yeah.
Przecież wyglądasz pięknie, niezależnie od pory roku. Oni mówią brednie, czuję się jak w amoku. Mój świat kolorujesz sercem. Nie mogę dotrzymać kroku. Działasz na mnie tak jak persen. Uspokajasz, kiedy jesteś z boku. I chciałbym powiedzieć ci, że dla mnie się liczą uczucia, mimo że większość tych hien nawet nie rozumie współczucia. I chciałbym powiedzieć ci, że bardzo cię kocham. Myślę tak całymi dniami, nie sypiam po nocach.
Dlatego daj mi szansę, wylewam całą prawdę, bo jedyne co pragnę, to mieć cię obok mnie. Więc proszę daj mi szansę i mówię na poważnie. Samemu jest mi strasznie, więc kochaj mnie.